Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was taki nietypowy filmik, takie unboxing, ale tym razem jedzeniowe. Spróbowaliśmy z moim chłopakiem takie wysyłkowe jedzenie. Mieliśmy kupon bodajże z O2 chyba mój chłopak dostał, więc mieliśmy zniżkę na takie pudełko, które normalnie kosztuje 40 funtów, więc mi się wydaje, że akurat bardzo dużo. A myśmy zapłacili za nie 15 i tutaj wysyłają Wam świeże produkty i do tego przepisy, żeby sobie ugotować po prostu takie potrawy. Chciałam pokazać, co jest w środku, jeżeli kiedykolwiek się z tym spotkacie. Jest to HelloFresh z takiej stronki. Więc nie wiem, dajcie znać, czy waszym zdaniem w ogóle to się opłaca za tutaj 40 funtów. Bo szczerze mówiąc, ja sama nie wiem, chyba nie wiem. Zaraz wam pokażę, co w środku jest. Pudło jest dosyć spore. I w środku mamy Happy Cooking. Tu jeszcze jest dodatkowo na następne zamówienie 12 funtów zniżki. I w środku mamy, jeżeli poradzę sobie, o Jezu, przepisy właśnie na te potrawy. Więc mam na potrawę z rybką, na sałatkę z kurczakiem, sałatkę ziemniaczaną i na takie burgery z frytkami i z jakimś dipem. Więc tutaj mamy, co jest do tego potrzebne i te składniki wszystkie mamy. I z drugiej strony pokazuję Wam, jak macie przyrządzić wszystko po kolei. I tu są takie dwie przegrody. I w tej przegrodzie tutaj zapakowane mieliśmy takie różne dipy. Wam pokażę. I tu przychodzi Wam tak. Tutaj mamy sweet chili sauce. Mam nadzieję, że nie jest bardzo chili, bo mogę tego nie przeżyć. Tu jest jakiś ocet. Tu mamy capers. Szczerze mówiąc nie wiem, co to jest. Nigdy tego nie używałam, więc nie wiem. I ostatnia rzecz to jest grain mustard, czyli ta odrobina tej musztardy takiej. I tutaj właśnie w jednym woreczku było to. I teraz tak, w tej przedziałce mamy taki suchy prowiant, że tak powiem. Paczka kuskus. Nowe ziemniaczki, strasznie fajnie zapakowane. Sałata. O Jezu. Dwie bułki, pewnie do tych burgerów. Dwie paczki, tu jest dwie paczki pietruszki. Rozmaryn. Nie wiem, czy to dobre, bo ja nie przypadam za rozmarynem, więc pewnie użyjemy minimum. Zielona fasolka. Mamy tu selera.
Mamy również dwie czerwone cebulki, jedną czerwoną paprykę, cytrynkę, tego słodkiego ziemniaka. W życiu tego nie próbowałam, więc szczerze mówiąc jestem ciekawa i to mają być frytki właśnie z tego ziemniaka. I tu jedyna rzecz, która przyszła lekko zepsuta, bo pękłem. Jezu, wiecie, jak to się nazywa? Nie pamiętam, jak to się nazywa. Wiem po angielsku, ale nie wiem po polsku, bo w Polsce chyba tego nie jadłam. I tutaj w tej torbie, takie w ogóle coś dziwnego tu jest, chyba żeby utrzymywało zimno. Było opakowane, do tego były dwie takie, cztery w sumie saszetki z lodem, żeby to było, żeby się nam nie zepsuło, przyszło wszystko zimne. I tu było właśnie opakowanie sour cream. Mieliśmy paczkę ryby i to jest cod. Mięso mielone, lamb akurat, a ja nie przypadam za tym, no ale jakbym nie wiedziała, to bym zjadła pewnie. Dwie piersi z kurczaka i to chyba wszystko. Tak. I tak wygląda cała zawartość, więc oto zrobiłam bajzel, więc tak to wszystko wygląda. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy trzeba byłoby to przeliczyć, czy to w ogóle jest warte 40 funtów. Ale na pewno spróbujemy tych potraw. Może wrzucę Wam na Instagram, czy to w ogóle mi wyszło. Dajcie znać, czy kiedyśkolwiek się z tym spotkaliście i co o tym sądzicie. I mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i do zobaczenia niedługo. Pa, pa! Jak podniosłam ten biały worek, to jeszcze znalazłam coś, więc <laughs> chciałam pokazać taką ulotkę powitalną do tej stronki i darmową herbatę Typix, to jest Peppermint Leaves, więc tam są, czuję, że tam właśnie są samolistki. Więc do spróbowania i jakbyśmy chcieli je zamówić, mi wydaje się, że je widziałam w Tesco, ale mogę się mylić. Jakbyśmy chcieli zamówić, to mamy 3 funty off online. No i teraz to już naprawdę tyle i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!